Witam Państwa. Zaczynamy podsumowanie listopada 2022. Z okazji Dnia Wszystkich Świętych odwiedziliśmy groby bliskich i tych, którym zawdzięczamy wolność. Odwiedziliśmy też groby masowe i miejsca zagłady. Pod Polskim Krzyżem w miejscu dawnego obozu w Bergenbelsen razem z konsulem generalnym Rzeczypospolitej w Hamburgu, panem Pawłem Jaworskim, złożyliśmy kwiaty i zapaliliśmy znicze, a modlitwę przy obelisku poprowadził ksiądz Tadeusz Kluba z Polskiej Misji Katolickiej w Hanowerze. Następnie odwiedziliśmy groby Polaków na okolicznych cmentarzach wojskowych, gdzie leżą pochowani jeńcy z czasów II wojny światowej. 3 listopada niemieckie MSZ wezwało obywateli RFN do opuszczenia Iranu. Zamieszki i represje w tym kraju nadal spychane są na drugi plan. W Iranie od początku listopada zginęło już ponad 300 osób. 4 listopada kanclerz Scholz poleciał do Chin, gdzie przyjęto go z honorami wojskowymi, aczkolwiek prezydent Xi nie podał mu ręki i nie widzieliśmy też rytualnego pocałunku przywódców klasy robotniczej. Podsumowując tę wycieczkę, można jednak powiedzieć, że 23 godziny spędzone w samolocie i 24% udziałów w jednym z hamburskich terminali kontenerowych to nie jest wielka inwestycja w zamian za skorygowanie kursu Chin w kwestii wojny w Ukrainie i użycia broni atomowej na kontynencie eurazjatyckim. Niemieckie zbiorniki na gaz są w 100% pełne. Ceny tego paliwa na giełdzie poszły na dół, ale odbiorcy dostali rachunki, że ho ho. Wiele firm nie jest w stanie tego zapłacić i zwyczajnie ogłasza upadłość. A zima, wbrew temu, co głoszą wyznawcy zielonej religii, może być długa i ciężka. W Magdeburgu odbył się synod niemieckiego kościoła protestanckiego. Jednym z najbardziej spektakularnych postanowień synodu był dobrowolny limit prędkości na autostradzie 100 km na godzinę. Przy obecnym natężeniu ruchu ciężarówek wleczenie się 100 na godzinę to zwyczajne samobójstwo i prowokowanie wypadków. Ale co zrobić? To kolejny pomysł ściętej głowy, jaki fundują nam protestanci.
Niemieckie kościoły, zarówno katolicki, jak i protestancki, tracą co rok setki tysięcy wiernych. Protestantom nie pomaga, że kobiety odprawiają msze i wygłaszają kazania, że nie mają celibatu. Generalnie nic, co odróżnia Kościół protestancki od katolickiego, nie spowalnia tego trendu, a mimo to niemieccy biskupi katoliccy upierają się przy protestantyzacji Kościoła katolickiego i dalej brną w ślepą uliczkę synodalną, tłumacząc to potrzebą modernizacji. Dlaczego w innych krajach nie trzeba podejmować tak drastycznych środków? Dlaczego biskupi i ich fani, skoro nie podoba im się Kościół katolicki, nie konwertują po prostu na protestantyzm i nie zrobią miejsca dla tych, którym katolicyzm nie przeszkadza? Odpowiedź jest brutalna i prosta, albo inaczej mówiąc, brutalnie prosta. Reformacja odniosła swego czasu sukces dzięki ogromnym łupom, jakie tutejszym magnatom i miejscowym namiestnikom kościelnym przyniosło plądrowanie kościołów i klasztorów. Dzisiaj droga synodalna, czyli największy po reformacji skok na kasę, przyniosłaby zainteresowanym ponad 200 miliardów euro. A więc jest się o co bić. Do tego mogliby zakładać rodziny i dziedziczyć zawłaszczone dobra. Niemieccy <coughs> katolicy twierdzą, że większość Polaków w Niemczech nie będzie chciała się do tego przyłączyć i dlatego rugują nas na margines. Na przykład w Magdeburgu nie ma zgody na polskie duszpasterstwo, chociaż od lat prowadzona jest w tej sprawie korespondencja, a rok temu była nawet stosowna oferta ze strony Polskiej Misji Katolickiej. Biskupowi Feige najwyraźniej jest bardziej po drodze z protestantami niż z polskimi katolikami. Kardynał Müller twierdzi, że współczesnym reformatorom w Kościele brakuje zwyczajnie wiary i że stosują w odniesieniu do Kościoła język polityki, język ludzi faktycznie zwalczających Kościół. Przed zjazdem melonowej międzynarodówki, no bo jak określić maoistów przebranych za działaczy na rzecz ochrony środowiska naturalnego, niemieckie media ogłosiły niemal koniec świata. Dorosłe kobiety udające podlotki występowały na kilku kanałach równocześnie. Technika pozwala dzisiaj na takie sztuczki. Na koniec wszyscy wrócili z Egiptu zbulwersowani wynikiem zjazdu. Żaden kraj poza Niemcami nie zamierza dobrowolnie zlikwidować swojego przemysłu.
Skorumpowane rządy państw tzw. Trzeciego świata dostaną odszkodowania od państw bogatych, które spowodowały zmianę klimatu. Nie wiemy, które to państwa spowodowały zmianę klimatu, ale domyślamy się, że chodzi o Niemcy. A tutaj jako ciekawostka mapa 10 najbardziej zatrutych rzek świata, z których pochodzi 90% plastiku pływającego w oceanach. Firma Schaeffler, jeden z największych dostawców podzespołów i części do produkcji samochodów, do 2026 roku zredukuje zatrudnienie w Niemczech o 1000 osób. Minister Robert Habeck nie zezwala na wgląd w akta sprawy o przedłużeniu działania niemieckich elektrowni atomowych. Magazyn Cicero złożył wniosek o nakaz sądowy wydania tych akt. Czekamy na decyzję sądu, czyli pewnie miną jakieś 2 lata, zanim się dowiemy, ile stron zaczerniono. A zielona aktywistka nienawidząca samochodów została członkiem Rady Nadzorczej Volkswagena z ramienia rządu krajowego Dolnej Saksonii. Jej kwalifikacje to brak kwalifikacji. Tak zwany Bürgergeld, czyli zasiłek obywatelski, wejdzie w życie w przyszłym roku. Czy zatem opłaca się jeszcze w ogóle pracować? Coraz niższa realna wartość wynagrodzeń oraz potężne potrącenia od dochodu brutto w postaci podatków i składek na ubezpieczenia socjalne zniechęcają do pracy i są przyczyną emigracji z Niemiec. Tak, tak, proszę Państwa, Niemcy też emigrują. A liczba nieobsadzonych miejsc pracy wynosi obecnie 1,8 miliona, czyli 2 razy tyle, co jeszcze 3 lata temu. Wszystko przy niemal identycznej liczbie osób zarejestrowanych jako poszukujące pracy i pewnie drugi raz tyle liczącej armii odbiorców zasiłku socjalnego. Mimo to we Frankfurcie nad Menem na rozpatrzenie czeka 15 tysięcy wniosków o wizy pobytowe, z czego 6700 wniosków dotyczy pracowników akademickich. Wróćmy do inflacji w RFN. W październiku wartość waluty spadła tu w stosunku rocznym o 10,7%. To oczywiście średnia statystyczna, uwzględniająca przykładowo cenę lokomotyw i żywności. Taka nowa lokomotywa z silnikiem o mocy 10 tysięcy koni mechanicznych kosztuje jakieś 4 miliony euro. Używany skład kolejki miejskiej to średnio 2,5 miliona euro. Przeciętnie tabor podrożał więc praktycznie minimalnie. W tym samym czasie ceny energii, paliw i żywności wzrosły o 40 do 60%.
Statystyka to, jak widać, kiepski doradca i byle jakie narzędzie do badania rzeczywistości. W styczniu 2020 roku litr oleju napędowego kosztował 1,10 euro, a teraz waha się na poziomie 1,80 do 1,90 euro za litr. Opublikowano raport Berlińskiej Straży Pożarnej z akcji ratowniczej opóźnionej przez anarchistów przyklejonych do asfaltu, po której 44-letnia ofiara wypadku zmarła. Ponieważ straż nie dojechała na czas i nie mogła wyciągnąć poszkodowanej spod betoniarki, nie ma wątpliwości co do tego, że aktywiści tzw. ostatniego pokolenia są winni niepotrzebnej śmierci. W Bawarii za udział w blokadzie drogi można dostać karę nawet 40 stawek dziennych albo wylądować na miesiąc w areszcie zapobiegawczym. Ale berlińscy sędziowie nie chcą karać sprawców zatorów na drogach. I tak 24 listopada rozzuchwaleni działacze przykleili się do pasa kołowań na lotnisku Willy Brandta. Setki pasażerów nie doleciały do Berlina albo nie wyleciały w podróż. Wybory do berlińskiego Senatu muszą zostać powtórzone, ponieważ według sądu mieliśmy do czynienia z największym przewałem wyborczym w historii miasta. Tak naprawdę Senat powinien po tym orzeczeniu natychmiast zostać rozwiązany, a jego wszystkie postanowienia unieważnione. Być może trzeba będzie znowu iść do Trybunału Konstytucyjnego, żeby to wywalczyć. Berlińska administracja nie jest w stanie przeprowadzić wyborów, ale sformułowała 44 strony przepisów na temat używania języka gender. Z kolei Parlament Krajowy Turyngii zabronił używania nowomowy w oficjalnej komunikacji urzędowej. Od stycznia 2023 roku wzrosną podatki od spadków i darowizn średnio o 20 do 30%. Podatek gruntowy po reformie będzie niektórych właścicieli nieruchomości kosztować nawet o 2000% więcej niż dotychczas. Wynajem mieszkania może zatem stać się luksusem, a kupno lub budowa własnych czterech ścian jest w obecnej sytuacji celem nieosiągalnym dla Ottona, normalnego konsumenta. Izby lekarskie domagają się zniesienia obowiązkowej kwarantanny osób chorych na COVID-19. Zniesiono za to obowiązek szczepień personelu medycznego. Niemiecka gospodarka, wbrew oczekiwaniom, zanotowała w lecie wzrost o 0,4%. Od nowego roku prąd zdrożeje w Niemczech nawet o 130%. Rhein Energie policzy na przykład 55 centów za kilowatogodzinę. Podobnie Vattenfall.
Terminal gazowy w Wilhelmshaven będzie kilka razy droższy niż zakładano. To już niemal standardowa zapowiedź, kiedy mowa o inwestycjach finansowanych z kasy państwowej. Z WhatsAppa skradziono ponad pół miliarda numerów telefonów, z tego 7 milionów numerów niemieckich. W Niemczech przebywała z wizytą delegacja z muzeum w Treblince. Pan dyrektor Edward Kopówka wręczył w Magdeburgu medale pamiątkowe za zasługi w rozpowszechnianiu wiedzy o obozie w Treblince oraz za propagowanie Muzeum Treblinki panom Majkowi Reichelowi z Centrali Kształcenia Politycznego i doktorowi Edwardowi Sułkowi z Towarzystwa Polsko-Niemieckiego Saksonii-Anhalt. Niemiecka reprezentacja w piłce nożnej znowu przyprawia kibiców o zawały serca. Dla telewizyjnych trefnisiów najważniejsza jest jednak kolorowa opaska kapitana drużyny. Tak jakby piłkarze pojechali do Kataru na demonstracje polityczne, a nie żeby grać w piłkę. Pierwsze kraje już rozważają na poważnie wystąpienie ze Światowego Związku Piłki Nożnej FIFA. Polska wyszła, ale z grupy i o awans do ćwierćfinału zagra z Francją. Wiceprzewodnicząca Bundestagu Katrin Göring-Eckardt posądzana jest o kumoterskie rozdawnictwo pieniędzy. Chodzi o dotację w wysokości 2 milionów rocznie do roku 2026 przyznane Związkowi Ratownictwa Morskiego United for Rescue, którego prezesem jest jej partner życiowy Thies Gundlach. Ale to nie jedyny przypadek finansowania dziwnych projektów z pieniędzy podatnika. Rzecznik do spraw integracji i antyrasizmu w randze ministra Reem Alabi Radowan z SPD skierowała tysiące euro na rzekomo antyrasistowski projekt o nazwie Zjednoczenie przeciw rasizmowi i antyislamizmowi, który utrzymuje kontakty z radykalnymi islamistami i islamskimi rasistami. 22 listopada na ręce prezydenta Niemiec Franka Waltera Steinmeiera złożył listy uwierzytelniające nowy ambasador Rzeczypospolitej w Berlinie, pan Dariusz Pawłoś. Po tym jak na Polskę spadły rakiety ze wschodu, niemiecka minister obrony Christine Lambrecht zaproponowała Warszawie odstąpienie jednego zestawu antyrakietowego Patriot. A propos Ukrainy. Mamy na stronie dziennika artykuł pod tytułem Skąd się wzięła Ukraina? Zachęcam do lektury. Powoli zaczynamy kolędowanie. Niech moc będzie z wami.